Dzień dobry. Historia była taka. Dołożyliśmy ten korpus i tak, rozebraliśmy tą całą wieżę. W dolnym korpusie tylne ramki, co dodałem, nie były odbudowane, ale to na dolnym korpusie no rzadko budują te ramki puste. Ale to nic, po prostu chodzi o to, że z górnego, jak na górnym korpusie wisi ramka, to po prostu nie pobudują na dziko z tej ramki na dole. No ale ramki, które tu były pobudowane i tak dalej, i był susz, no to są ładnie nakropem, są pierzgą trochę, no to bardzo dobrze. Teraz na tym drugim korpusie gniazdowym, tak, był cały, był w czerwiu, cały. Teraz ten górny korpus, który mieliśmy jako trzeci, to yy, jedna ramka jeszcze nie była odbudowana po tej stronie, co, co, tak, co tak otwieraliśmy. No ale tak trzy czwarte korpusu jest w czerwiu. No były miseczki, ja przebrałem wszystko, wykasowałem. Były miseczki z jajkami. Ja i dodaliśmy, i zrobiliśmy tak, z tego korpusa drugiego do tego przyłożyliśmy trzy ramki z najstarszym czerwiem na wygryzieniu. On już miał pyłek też pozbierany. Mm, no i po prostu wstawiliśmy je po środku. Te zbiliśmy do wewnątrz, a od zewnątrz dałem gdzieś tam susz, jedną pustą i chyba susz. Yy, a tutaj po prostu okryłem to suszem, po ramce po dwie, a później już leciałem pusta, susz, pusta, susz. No i ten górny tak jak był, to żeśmy go tak postawili. No i teraz tak, teraz ta, ta, cały czerw stworzy nam taką kulę, taką podłużne, takie jajo nam zrobi. No i teraz tak, nie wydaje mi się, żeby wyszedł pierwak, bo one nie są w stanie tego zalać i tak dalej, zawalić wszystkim. Więc po prostu, jeśli teraz będzie robić mateczniki rojowe, ja tu przyjdę za pięć dni. Zobaczę, co się dzieje. Za pięć dni będę w tym grzebał. Zobaczymy wtedy, co się dzieje. Jeśli ona mi tu ładnie poczerwiła, tą górę poczerwiła i tak dalej, ten dół się wygryza, to my w tym momencie poszukamy tu starej matki. Dzisiaj ją widziałem. Zabierzemy już ją do tamtego przygotowanego ula. Tak. No i tam będziemy działać dalej. A tutaj będziemy już męczyć rodzinę, żeby po prostu w razie czego polikwidować to wszystko rojowe i tak dalej. No to jest jedyna rodzina, ja mam wrażenie po prostu, że ona ma ochotę sama z siebie bardzo się wyroić. Na dolnych szczelcach tego nie mam. Nie mam takiego czegoś. No tutaj może są trochę inne warunki i ta rodzina ma taką specyfikę swoją. No dodaliśmy jej na maksa, żeby właśnie nie postarać się, żeby nie wyszedł pierwak. No i, i, i zobaczymy, co będzie się działo. Ja często bardzo tak, tak, tak yy, pszczoły właśnie troszeczkę przechłodzę i, i, i dam już, teraz są już noce takie bardziej ciepłe i, i po prostu ja widzę, że ta rodzina ma naprawdę potencjał i ona chce iść, mm, no ale do rójki. I teraz spróbowaliśmy, spróbowaliśmy właśnie ją z tego wybić.
I zobaczymy. Przyjdziemy za pięć dni. No nie? No i to by było koniec historii z tym ulem. Yy, po prostu schemat jest taki, że daliśmy jej jeszcze więcej. No tyle, ile zaczerwi do momentu jej odebrania, tyle, ile pszczoły one tu naprodukują w tym ulu. No to ja myślę, że te dwa górne korpusy to będzie miód, jeśli będzie. Yy, no tak, już zbierają, ale to wczoraj posłucha, dzisiaj widziałem trochę nektaru, właśnie bardziej, ja mo może jest po prostu takie głupie wrażenie, bo one tam nazbierają tego nakropu i potem jak przynoszą to do góry, no to po prostu, no to tak się rozejdzie po tych wszystkich ramkach i tego tak nie widać, dopiero one później to poukładają do góry, jak ten czerw będzie się wygryzał bez matki. Mm, no przyjdziemy za pięć dni, będzie kolejny odcinek. Mm, no prawdopodobnie ten motyw szukania matki, no to nie będziemy tego nagrywać, po prostu ja to przekopię, znajdę tą matkę, usunę te mateczniki yy, rojowe, no i po prostu już wtedy pokażę, jak wygląda odkład ze starej matki, no i wszystko. No i to było wszystko, taka szybka akcja z ulem i życzę miłego dnia i powodzenia.